Pani jest bezczelną nędznicą.
No tiene idea de con quién está hablando.
Widzę już, z jakimi ludźmi zadaje się Milagros.
Por favor,
Proszę stąd wyjść. To porządny dom. Nie znamy tu języka ulicy.
Discusiones de callejón.
Choćby to była prawda, nie powinnaś do tego dopuścić. Jesteś ładna, inteligentna. Masz narzeczonego. Małżeństwo z Rencem rozwiąże wszystkie moje problemy? Możesz także pójść do pracy albo podróżować. Możesz robić co chcesz. Jesteś młoda. Mam całe życie przed sobą. Tak, masz całe życie przed sobą. Wszystko jasne. Nie chcesz mnie znać. Ani jako mąż, ani nawet jako kochanek. Nie wierzę, że wolisz Milagros ode mnie. Ja ją pokochałem. To niemoralne tak przyjść do mężczyzny. A José Antonio jest grzesznikiem. Daj im spokój. Twoja matka powinna go wyrzucić. Pierwszy się temu sprzeciwię. To mój przyjaciel. Ksiądz nie może przyjaźnić się z grzesznikiem. Ciociu, pamiętasz Ewangelię? Oczywiście. Kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. Zadowolony? Bardzo, ale martwi mnie José Antonio. W coś się wplątał. Porozmawiaj z nim. Zrobię to. Kiedyś się z ciocią wyrzucimy. Spali razem. Widziałam ich.
Yo los vi.
Co się mogło stać?
Está clarísimo.
To jasne, rzuca się na niego.
Él la choteó horrible. ¿A ti te ha contado algo de él?
Opowiadał ci coś o niej?
No, José no me habla sobre su romance.
Nigdy mi nie mówi o swoich romansach.
¿Tú crees que él está enamorado de alguien?
Jest w kimś zakochany?
Hola. ¿Qué tal la operación?
Jak operacja?
Todo salió bien.
Bardzo dobrze.
Vino a buscarte una chica.
Szukała cię dziewczyna.
¿Una paciente?
Pacjentka?
No, me dijo que un asunto personal.
Podobno w prywatnej sprawie.
¿No te dijo su nombre?
Nie podała nazwiska?
No, me pareció más bien bien malcriada y engreída.
Była niewychowana i zarozumiała. Nie mam pojęcia, kto to mógł być.
No tengo idea de quién puede ser.
Solamente hablé con una enfermera que me trató como si Martín fuera de su propiedad.
Rozmawiałam z pielęgniarką, która mnie okropnie potraktowała.
Debiste haber esperado.
Powinnaś była zaczekać.
¿Te vas?
Już idziesz?
Mira, Lucía, tu historia con Martín me harta.
Mam dość twoich opowieści o Martinie.
Es que es deprimente verte llorando por un amor imposible.
Ta miłość się nie spełni.
No es imposible, Rosy.
Nieprawda.
Mira, Lucía,
Dicen que la esperanza es lo último que se pierde.
Podobno nadzieję traci się na końcu.
pero yo creo que si algo no sale como tú esperabas, lo mejor es dejarlo.
Jak coś nie wychodzi, lepiej o tym zapomnieć.
¿Tú vas a dejar a Sebastián?
Ty zapomnisz o Sebastianie?
No, eso va a funcionar.
Mnie się uda.
Estaba ya a punto de caer.
Już było blisko.
Y llegas tú en el momento menos indicado.
Wtedy ty się zjawiłaś i czar prysł.
Se rompió la magia.
Acompáñame a tomar mi taxi.
Odprowadź mnie do taksówki.
Ay, no. Vamos.
Chodź.
Por favor.
Por favor, por favor.
Proszę.
Sí.
¿Y qué pasó?
Jak poszło?
Listo, ya está.
Gotowe.
Puse a esa pituca de patitas en la calle.
Przegoniłam bogaczkę.
Muy bien, Carlota.
Bardzo dobrze.
¡Eso! Así se trata.
Tak się traktuje takich ludzi.
Claro, gracias.
Dziękuję.
Estaba muy enojada.
Była bardzo zła?
Ay, tenían que haberla visto.
Szkoda, że jej nie widziałaś.
Respiraba así.
Oddychała tak.
Se puso colorada.
Zrobiła się czerwona.
En un momento creí que iba a reventar.
Myślałam, że pęknie ze złości.
<laughs> Ya veía sapos y culebras por toda la sala.
Mówię wam, to czarownica.
Pero les digo una cosa, esa mujer es una bruja.
Bueno, perdonen que sea aguafiestas, pero...
Przepraszam, że psuję wam zabawę.
Mili, por más mal que te haya tratado tu tía, no me parece que te haya sido así de su casa.
Nie powinnaś opuszczać domu bez słowa, jak jakaś przestępczyni.
Sin avisarle, escondidas, como si fueras una delincuente. Es que me sentía tan mal que ni siquiera pensé en eso.
Czułam się tak źle, że nawet o tym nie pomyślałam.
Solo atiné a avisarle a don Gerardo.
Por favor, Milagros.
Bardzo dobrze zrobiłaś.
No, aunque te moleste, me parece que harían algo ahí.
Nie. Powinnaś była z nią porozmawiać.
Bueno, es verdad.
To prawda.
Pero yo te voy a acompañar.
Pójdę z tobą.
<laughs> No pienso dejarte sola con esa bruja.
Nie zostawię cię samej z tą czarownicą.
Alguien tiene que cuidarte. ¿Mm?
Na szczęście test był negatywny. Teraz Lukrecja pozbędzie się José Antonia.
Ay, papá, Fernanda tampoco es una santita.
Fernanda też nie jest święta.
Oye, él es un idiota. Yo no entiendo cómo lo puedes defender.
Jak możesz go bronić? Wiedzieliście, że coś łączy Fernandę z José Antoniem?
No, no, nosotros no sabemos.
Nie, nie wiedzieliśmy.
Nunca en mi vida me había pasado por tamaña humillación.
Nigdy w życiu nikt tak mnie nie upokorzył.
Nunca.
¿Qué pasó, Lucrecia?
Co się stało?
Ustedes sabían que Milagros se mandó mudar de esta casa.
Wiedzieliście, że Milagros się wyprowadziła?
Sí, así como lo escuchan.
Wyniosła się, nie mówiąc ani słowa.
Sin decirme una palabra se largó.
Jak to wyniosła?
¿Cómo que se largó? ¿A dónde fue?
Dokąd?
Quisiera no haberme ido.
Żałuję, że się stąd wyprowadziłam.
No haber conocido ni a José Antonio, ni a Fernanda, ni a nadie.
Nie poznałem José Antonia, Fernanda.
Mili, tú le pedías al Señor de los milagros que te ayudara a encontrar.
Prosiłaś Boga, żeby pomógł ci ich odnaleźć.
Ahora voy a tener que pedirle que me ayude a olvidar.
Teraz będę prosić, żeby pomógł mi o nich zapomnieć.
Lo mejor es no pedirle nada y dejar que se haga su voluntad.
Lepiej o nic nie prosić.
Nada más.
Niech się dzieje jego wola.
Visita para Milagros.
Gość do Milagros.
¿Quién?
Kto? Znowu ciocia?
¿Mi tía otra vez?
José Antonio Wilson.
José Antonio Wilson.
No. No lo voy a recibir, no quiero verlo.
Nie chcę go widzieć.
Espera, Pipo, por favor.
Zaczekaj, Pipo.
Milagritos, ¿estás segura que eso es exactamente lo que quieres?
Jesteś pewna, że nie chcesz go znać?
¿No verlo más?
Sí.
Tak.
Pero por lo menos deberías...
Przynajmniej go wysłuchaj.
Deja que te explique lo que de verdad pasó.
Niech ci wyjaśni, co się stało.
Ya sé lo que pasó.
Ja wiem, co się stało.
No hay nada que explicar.
Nie trzeba niczego wyjaśniać.
Él tiene que casarse con Fernanda.
On musi się ożenić z Fernandą.
Eso es definitivo. Además,
Po co miałabym z nim rozmawiać?
¿qué gano hablando con él? ¿Y si es mentira lo del embarazo?
A jeśli ta ciąża jest kłamstwem?
Bueno, si me lo permites, iré yo.
Może ja pójdę.
¿Mm? Siempre hay que escuchar a las dos partes.
Trzeba wysłuchać obu stron.
Permiso.
Y la señorita no se dignó a recibirme.
Obraziła się i nie chciała mnie przyjąć.
Así como lo escuchan, me mandó a una mujer horrible. Una tipa vulgar que me trató como si yo fuera una cualquiera.
Dobrze usłyszeliście. Wysłała jakąś okropną, wulgarną babę.
Mamá, ¿y tú para qué la fuiste a buscar?
Po co do niej pojechałaś?
¿No era que odiabas que viviera en esta casa?
Byłaś zła, że tu mieszka.
Si algo malo le pasa, Gerardo me echará la culpa a mí.
Gdyby coś jej się stało, Gerardo zrzuciłby winę na mnie.
Por eso tuve que ir.
Estoy seguro que Milagros no toma decisiones inesperadas.
Milagros nie podejmuje pochopnych decyzji.
Esto es muy raro realmente.
To bardzo dziwne.
Tengo que hacerla regresar y no sé cómo.
Muszę skłonić ją do powrotu.
A ver si mañana voy a verla y logro convencerla para que regrese.
Tylko nie wiem jak. Jutro do niej pojadę i namówię, żeby wróciła.
Yo te acompaño.
Pojadę z tobą.
Odio tener que rogarle que vuelva, pero no me queda otra opción.
Nie chcę jej błagać o powrót, ale nie ma wyjścia.
Lucrecia, estoy seguro que Milagros no hizo esto para molestar.
Na pewno nie chciała zrobić ci przykrości.
Debe tener alguna buena razón para haberse ido.
Musiała mieć dobry powód.
Fernanda skłamała.
Créame, Carlota. Ella no está embarazada.
Nie jest w ciąży.
Inclusive su madre la mandó a hacerse un test y por supuesto salió negativo.
Matka kazała jej zrobić test. Wynik był negatywny.
Algo así me imaginaba yo.
Tak myślałam.
Qué buena noticia me da José Antonio.
To wspaniała nowina.
Pobre Milagros está hecha una noche.
Biedna Milagros bardzo to przeżyła.
Ella te ama, de verdad.
Ona cię kocha.
Y yo a ella.
Ja ją też kocham.
De verdad. Por favor, Carlota, dígale que me reciba.
Namów ją, żeby ze mną porozmawiała.
Necesito hablar con ella.
Bueno, ahora que está todo aclarado, te va a recibir con los brazos abiertos.
Skoro wszystko się wyjaśniło, przyjmie cię z otwartymi ramionami.
Ojalá, Carlota.
Oby.
Ojalá. Yo no quiero perder.
Nie chcę jej stracić.
Ahora sé que he perdido definitivamente a Pablo.
Teraz już ostatecznie straciłam Pabla.